Gadabit po prostu żyje. No, na razie to jeszcze. Mamo, na razie to jeszcze. Jeszcze, jeszcze parę lat. Wytrzymaj.
Raz by się udało. Raz to nie za mało. Dzięki za lupa. Dzięki za lupa. Uha!
Jestem Ind i jestem raperem. M C prawie i trochę śpiewam.
Jestem K-qui i odpowiadam za stronę muzyczną.
Ja gram na bębnach i freestyluję na scenie.
Zapach świata, w którym grata muzyka, ja tam mogę skakać jak akrobata, a reszta mi lata. Tak to muzyka, dzięki niej mogę oddychać. Kiedy kolejny wers czytam,
Gadabit to jest wielka, stale rosnąca kula, nie wiem czego, energii takiej jakiejś, nie wiem, która jest zrodzona z przygód. Nie?
I uleciał, uniesiony wiatrem nut, by pocieszać umęczony strasznie lud. Lecąc wiedział, to nie będzie łatwe, cóż. Leciał, nie bał się, że nagle spadnie w dół. I uleciał, uniesiony wiatrem nut, by pocieszać umęczony strasznie lud. Lecąc wiedział, to nie będzie łatwe, cóż. Leciał, nie bał się, że nagle spadnie w dół.
Jesteśmy w Studio Centrum w Hucie z naszym realizatorem Tomkiem Kubakiem. Z naszym realizatorem Tomkiem Kubiakiem. Tutaj realizujemy naszą drugą płytę razem z Tomkiem. Pierwszą on realizował sam.
Tak naprawdę nie realizujemy, to co, o tyle, co miksujemy ją, bo nagrywana była w innym miejscu.
Tutaj też. Nagrywana była w Echo Studio u Kawiego w piwnicy. Nasza pierwsza płyta wyszła w dwa tysiące jedenastym roku nakładem Gramy Fair i Good Tunes. Trzy strony były zamieszane w wydanie tej płyty. Płyta znalazła się w sklepach. Okładkę zrobił nasz kolega Stefan. W zasadzie wszystko rzeczywiście oparło się o, o naszych ludzi, więc to taka rodzinna płyta. Tak. Goście to wszyscy znajomi, nie ma tam nikogo obcego.
Radością jestem, radością, co bezpowrotnie wypala się w was. Radość, co życie ciężkie Odmienia, lecz ja teraz sama je mam.
Kuba, to co myślisz o płycie? Ja jestem bardzo ciekaw. Co teraz o warstwie tekstowej i muzycznej, proszę bardzo.
Ja pierdolę.
Kuba skończył niedawno, się obronił z inżynierii dźwięku, to jest...
To się wytnie. <laughs> Ale co myślę o płycie? No słuchajcie, no dobra zabawa była. Jest różnorodna dla mnie bardzo. To jest mocną stroną tej płyty.
Wypada mi namawiać do gadania was i zapodawania zakazanych zdań, by zgładzać plagiat, gadać o fazach, o planach działania, o zmianach na naj, no daj pogadać, wypowiadaj te zdania tak byś...
Promował ją pięć klipów, z czego trzy zrobił Kita i Make A Move i pozdro Kita.
Gada, daj mówię, gada, daj ci ludzie, gada, daj w siebie uwierz, gada, daj kumie.
Gadadadaj to był totalnie jakby spontaniczny klip, oprócz tego, że były chmurki i było wiadomo, że tam będzie trochę Krakowa, to wszystkie sytuacje typu ten chór, yy, który tam jest z tyłu, ten, to oni szli po prostu plantami, my ich zgarnialiśmy z ulicy. Tak samo ten mim, który zresztą to jest, on się chyba Śpiewak nazywa, czy jakoś tak, to jest ten diabeł słynny krakowski, to jest ten gość.
Mhm.
Także same gwiazdy na tym klipie. <laughs>
We Freshu jak najbardziej jest to ukłon w stronę kultury hip-hopowej. W ogóle myślę, że ten numer jakby brzmieniowo od początku jest właśnie w takim klimacie. W teledysku są b-boye i to naprawdę zacni, zacni. Stylowa spółka z Połem.
I w ogóle ten numer to jest taka czysta zajawka. sto procent, wszystko tam jest. Właśnie dokładnie tam jest po to graffiti, po to jest taniec, po to są D J-e, przecież jacy tam są D J-e.
No i D J, nie? D J.
Jak się masz, Kraków?
Nic więcej.
Ej, wiecie co? Może was trochę rozbawi, ale bity robi kawi. Ej, a tutaj postać całkiem niezbrzydka. To jest Stachu i on wypierdziela na skrzypkach. I człowiek o wąskich łydkach. Ej, z wyższych sfer po prostu raper. Ej, odchylony od normy, styl ubrania bezdomny. No,
Na koncertach y, lubię bardzo improwizować. <laughs> Lubię improwizować słownie.
To masy energii są. Potężne doznania momentami, takie super. Lubię, jak to płynie.
Ja wciąż w swoim świecie jestem i nie zanosi się, aby mi się odwidziało, mamo, mało widzę, a jak widzę już, to widzę całą całość, tak to idzie. Tak to idzie.
Druga płyta nazywa się Drzewa. Łączymy się z ziemią. To jest taka misja trochę też. Jak się spotykamy, to słuchamy nowych rzeczy i mielimy to. To jest takie mielenie wspólne, co wychodzi moim zdaniem na plus, więc to jest ciężka praca, ludzie, ciężka. Byście sobie nie myśleli.
Ona mówi nie, nie chcę, byś szedł dalej w tym kierunku, zostań przy mnie, zajmij się mną, się odpowiednio ustosunkuj i nawet jeżeli ty nie potrafisz inaczej żyć, to czas buntu minął, dziewczyno, jesteś maszyną do prania mózgu.
Druga płyta jest w większości nagrana, w sensie nagrane są wokale. Zostały do dogrania jakieś instrumenty, do, do poprawienia jakieś podkłady i w zasadzie w większości trzeba ją zmiksować.
Na płycie się będzie działa prawda po prostu, no i tyle.
Tak. Naprawdę?
Prawda, prawda, prawda.
Prawda będzie, no nie <laughs> będziemy kłamać.
Wdech cichy, głęboki, pisząc to próbuję tego, byś miał dobry opis. Aby dać dobry opis. W myślach dotyk w realności także odbicia poważne w tafli wody. Nikt mnie nie dogoni, uciekam tam gdzieś, tam gdzieś, tam gdzieś.
To jest Stanisław Słowiński, Staszek, nasz przyjaciel dobry. Gra z nami cały czas, jest jakby w składzie i na płycie drugiej już w kilku numerach jest. Ona jest taka trochę mm, mniej hip-hopowa stricte, a bardziej taka nie hip-hopowa.
Czy inaczej, ona jest moim zdaniem hip-hopowa, jest mniej rapowa.
Może jest mniej rapowa, ale jest taka, no taka jest pokrzywiona trochę, ale to dobrze.
Nie wiesz, czy chciałbym? Chciałbyś? Nie wiemy, pytajmy. Dobra. Nie wiedzę w wiedzę zamienić, jeżeli chcesz. Powiedzie się nam dziś. Biedę w dostatki zamień, jeżeli nie porwał mnie statki sprzeniewierzeń. Pomieszanie układanki, a miał być tempo, w którym nic nie dzieje się na pewno.
Tempo wewnętrzno-zewnętrzne, bo we mnie dzieje się to i wychodzi to ze mnie. Wykombinowałem sobie fobię, powiem jej nie. Chociaż to niełatwe w takim tempie, ty jak będzie?
Jak najbardziej pisanie pozwala się rozwijać. Zdecydowanie. Pisanie to sposób na stanie się lepszym. <laughs> Pozdro!
Wszyscy, którzy czują gdzieś natury, dają ho. Wszyscy, których to rozbawia, krzyczą naraz yeah. Wszyscy, którzy mają swoje pole, robią ho. Wszyscy, którzy będą je uprawiać, dają yeah.
Myślę, że Kraków to jest taki, no takie top trzy.
Płuca Małopolski.
Po... No, chcielibyśmy właśnie takie logo tutaj dokleić do tego miasta. Top trzy to jest moje.
Zapach świata, którym gra ta muzyka, ja tam mogę skakać jak akrobata, a reszta mi lata. Tak to muzyka, dzięki niej mogę oddychać. Kiedy kolejny wers czytam, to tytan dłonią swą łapie mnie za kołnierz. Nie możesz tego pojąć, więc tego nie pojmiesz. On unosi mnie na Olimp, bym jako człowiek mógł ujrzeć piękno bogiń, bym sobie uświadomił, co by zrobić, by być choć odrobinę lepszy. Oto odpowiedź, nie jedz kreski. Ja, następny. A.
Dobra, jedziemy z refrenem.
Ja i uleciał, uniesiony wiatrem nut, by pocieszać umęczony strasznie lud. Lecąc wiedział, to nie będzie łatwe, cóż, leciał, nie bał się, że nagle...